Witam w moich progach po raz kolejny i po dłuższym pewnie oczekiwaniu przez was filmiku. Więc pomyślałem, że aktualnie ogrywam jakieś gierki, na przykład Super Laser Racer, to spróbuję nagrać przy odrobinie szczęścia i braku przeszkadzajek w domu. Co by powiedzieć o tej grze? Super Laser Racer jest po prostu ścigałko z widoku z góry. Pokażę wam rozgrywkę na trasie. Czekajcie, gdzie to jest ta fajna trasa? To będzie na ultra. Pokażę wam, jak to wygląda. Mamy do wyboru 6, 7, 8, 12 pojazdów plus kilka, które można odblokować. Wszystkie różnią się statystykami, jak tu widać. Ale ja biorę tego najczęściej. Bo ma wszystko optymalne, ale ma gorszą tarczę.
3, 2, 1, go.
Gra ma bardzo niesamowity soundtrack. Trochę może ciąć, chociaż nie wiem, czy to zauważycie. Po prostu próbuję nagrywać na 30 klatkach. Jest, dostał. O! Ale da się grać. Tylko nie wiem, jak będzie to na filmiku wyglądać niestety. Jestem pierwszy, nikt mnie nie może prześcignąć, no może ktoś już mnie dogania. Nie dostaniesz mnie! O kurde, dostałem. Shit! Ale ładnie mnie opierdzielili. O, ktoś wleciał w moją minę jeszcze. Bomba. Szmaty gincie. O, dostanie. <laughs> Ej, no we mnie celuje, no. Nie ma. Ha, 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 ha. Tylko dogonisz maciarza. Wow. Kurde, ktoś inny mnie ściga. Tak, nie dostałem.
I jak w każdych wyścigach tu widzicie, co się dzieje. Nawet komputer nie jest na tyle głupi. Wygram, wygram to, wygram to. Tak, wygrałem. A nie, to jeszcze nie ostatnie okrążenie. The fuck. I teraz tak myślicie. Ale głupek zaczął się wcześniej cieszyć przedwcześnie. Szmaciarz. Niech tylko mi wyleci naprzód. To ja go załatwię z rakietki i będzie po sprawie. No nie, przegrałem. Chuj jebany. Ślizgnął się dzięki temu, że mnie ściągnął. Ale mniej więcej tak wygląda ta gra. Jest jeszcze tryb turnieju i gra ma też demo. Więc jakbyście chcieli sami sprawdzić, czy opyla wam się kupić, to demo jest do dyspozycji. Opcje są skromne, ale wystarczające. Na samym początku odpalania się też powinno być jakieś ustawienie. Gra ma też multiplayer. Ale na ile on działa, to sami widzicie. Multiplayer świeci pustkami. Więc jeżeli zamierzacie w to grać na multiplayerze, to miejcie jakiś kumpli. Gra też posiada w sobie edytor plansz, czyli możemy tworzyć sobie własne plansze. Tak. Tą grę jeszcze zrecenzowałem też także na Steamie, więc jakby ktoś chciał wiedzieć, to na Steama proszę sobie luknąć. A jak nie, to moja ocena recenzyjna tej gry to 9 na 10. Ze względu na optymalizację. No i tyle powiem o tej grze. No to tak. Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Mówił Mati Zabójca i materiałów będzie więcej. Na ile to możliwe. Cześć!